O, wydra płynie. Cholera, a ja tu mam linkę. Ale jaja. Widzicie? To wydra jest. A tu jest dziadyga. O, wchodzi po skałach teraz. Hello! Dawno się z nią nie widziałem. Nie, Krystian, nic na razie. No, ma tam norkę w skałach, na bank. Na razie się nic nie podziało. Dopiero tu przyszedłem, ale już jak zobaczyłem, że wydra jest, to tak Chyba będzie trzeba faktycznie trochę poczekać do wieczora. Cześć Mirek, cześć, cześć. Chyba że jakieś mniejsze, jakieś ryby będą bardziej tam, po tam mojej lewej stronie na wprost. Wzdłuż tych skał, jak wcześniej łowione były. <clears throat> Zobaczymy. Jak coś siądzie, to siądzie. Grunt to, że człowiek spędza czas nad wodą. A dobrze się nie wplątała w linkę, bo byłby problem. Po co to siedzi? A kurde to... Słuchajcie, wydra. Wydra uderzyła mi w gumę. Czajcie bazę? Myślałem, że to ryba, to wydra. Ha! Zdążyłem powiedzieć, dobrze, że wyszło z wody. Idę stąd. Uderzyła mi normalnie w gumę, nie wiem, czy to było widać. Ale jazda, nie? No nie, no wyder nie będziemy łowić. No ja nie będę się z nią tam mocować, żeby ją odhaczyć. Po co ją ranić? Idziemy dalej.